Witam, z Drops w kolejnym odcinku Zagrajmy w Need for Speed Carbon i mam tutaj do pokonania drifty w kanionie. Ogólnie masakra, ponieważ można wypaść i w ogóle ciężka sprawa, wąskie uliczki, wszystko beznadziejnie. No jak mamy Aston Martina, który no do driftów nie jest jakiś idealny, powiedzmy sobie szczerze. Zresztą tutaj moje zdanie na ten temat znacie. Mazda. Dobra, tutaj muszę dość spokojnie wchodzić w te wszystkie zakręty. O i właśnie nie robić takich agresywnych zakrętów. Tu jest dobrze, tylko muszę tu uważać. Nie, nawet powiem wam, pięknie mi to wychodzi. Tam widziałem, że muszę zdobyć 25 tysięcy tego driftu. Ja już tutaj mam, no grubo więcej. Tutaj może... No właśnie. Miałbym ze 150 tysięcy, ale przez to, że uderzyłem w mur, skończyło się jak się skończyło. Ale i tak już mam dużo, prawie 4 razy więcej tego niż potrzebuję, więc jeszcze sobie tutaj tak podriftuję. Może bardziej przyspieszmy to i zamiast driftować po prostu pojedźmy, żeby to przejechać jak najszybciej. Więc tu nie ma się co bawić aż tak tymi driftami. No tu trzeba uważać, żeby nie wypaść. I do przodu. No oni tamten jeden będzie miał pewnie 24 999. Ponieważ ja muszę mieć 25 tysięcy, więc on musi mieć o to jedno mniej prawdopodobnie. Tego, co ja muszę mieć. Chyba że on też ma 25 tysięcy, więc tam jest napisane, że muszę mieć ponad tyle. Więc to by się nawet bardziej zgadzało. Aj, pięknie. Dobra, nie, dobra, może nie będę aż tak wydziwiał z tym, że żeby to po prostu przejść tak najszybciej, tylko no poćwiczmy sobie, no bo potem będzie jeszcze trudniej, no nie? Na przykład w złocie, tak mi się przynajmniej wydaje. Tam jedziemy murcielagiem, więc tam może być naprawdę ciężko. Strasznie szybkie przyspieszenie, nie aż taka dobra sterowność i po prostu jak to się wszystko tak skumuluje, to będzie masakra, naprawdę. Nie no, pięknie mi tutaj drifty wchodzą. Poza tym, jakbyście nie zauważyli, jest to ten kanion, w którym ścigaliśmy się z Wolfem. Więc ten Aston Martin tutaj nawet nieźle pasuje. Dobra, to już jest meta, więc... Teraz tylko, żeby nie wypaść. No dobra. Załatwione. Jeszcze sobie z ciekawości sprawdzę tą tabelę wyników, ile on tam miał pozycję. No, miał równe 25 tysięcy, okej, no to kontynuujemy. Nie zapisuj. Teraz czym to pojedziemy? Szybciej wczytuj się. Toyotą. No, więc w sumie mamy tutaj same egzotyczne auta. Czy ekskluzywne? Sam już nie wiem, no ale w każdym bądź razie nie są to auta tuningowe, które są o wiele lepsze do driftu. No ale przetestujmy to. Co to jest w ogóle za auto? Aha, Toyota. Ludzie, ja myślę, że będę jechał tą fajną Toyotą, którą mamy, tak jakby wiecie, przed ucieczką z Palmont City. Ale to nie, to jest jakiś starszy model, widzę. Który rwie się tak, że masakra.
I normalnie nic nie za bardzo coś chcę driftować. Dlatego ponabijam sobie tutaj może jakieś takie premie, sekcje czy cokolwiek. Bo naprawdę ciężka sprawa tu będzie z tym. Dobra, ciśnij tym driftem. Jak najwięcej tych sekcji, bo z punktami jest strasznie marnie, więc chociaż sobie je pomnóżmy. O, dobra, już jadę chociaż na niebieskim. Nie! Musiałem mieć to uderzenie. Ja potrzebuję 100 tysięcy, żeby wygrać. Ja się już boję, co będzie w złocie, jak ja już sobie tutaj nie daję rady. Dobra, i przerzucamy. Troszkę za wcześnie, za wcześnie znowu. O. Gówno mama nie punkta już jest. Jest właśnie koniec poślizgu i na dodatek jest już połowa po prostu, wiecie, całej trasy. Więc troszkę muszę nadrobić. Dobra, tutaj driftujemy już na prostej drodze, ponieważ jest ona za długa, żebym mógł sobie pozwolić na jej opuszczenie, tak jakby. Wiem, że na prostej się ciężko driftuje, ale no coś tu muszę zdobywać i utrzymywać te premie, sekcje, no kurde! Przyspieszmy troszkę. No. Lipa trochę z tego przyspieszenia. Dobra, więcej, więcej, więcej driftu. No nie. Tego jest o wiele za mało, wam powiem. Nie, dobra, powtórzmy to od razu, bo z tego nic nie wyjdzie. Jeszcze nie miałem doskonałego startu. No super, dobra, przyspieszmy trochę na nitrze. O. I teraz. Fajnie. Teraz, żeby się dobrze złożyć do zakrętu. Pięknie, pięknie. Piękny drift do ostatniej krawędzi. Dobra, idealnie przy ściance. Trochę za ostro jednak. Ale nie jest źle. Nie no, teraz zdobędę więcej punktów niż normalnie przez całą tamtą trasę teraz. Przy tym jednym drifcie. O ile się gdzieś nie rozbije. Nie rozbij mi się! Dobrze. Pięknie. To się nazywa drift, ludzie. Premia 20, jeszcze 20 tysięcy. To daje mi naprawdę potężną sumkę punktów. Teraz to wygram. Dobrze. No, teraz to już mam raczej wygrane. Nawet jak się rozbiję i stracę tą połowę sekcji chyba. No to już będzie za... No, <laughs> 250 tysięcy. To jest drift, ludzie. Pięknie, pięknie to poszło, dobra. To już sobie mogę odpuścić tą prostą. Żeby tutaj nie wypaść na zakręcie. A, dobra, tu jest bez. Ale teraz zapyla. Ja pierdzielę.
Dobra, porozbijam się tu już trochę, bo ładnie haratam. Byleby tu nie wypaść i będzie dobrze. No, teraz już nie mają szans. No to zobaczymy, może teraz jeszcze złoto. Złoto będzie ciężko. Dopiero muszę wychwycić auto tak jak tutaj. Tutaj pięknie mi to wyszło nawet. Jestem naprawdę zadowolony. No zobaczymy, teraz mamy naprawdę potężną machinę Lamborghini Murcielago. I to nie jest to, co miał Wolf, tylko takie ulepszone, dodatkowe. LLP, czy coś takiego. Zaraz zobaczymy. No... LP 640, właśnie. 150 punktów, ok. No to ja tam już zdobyłem 250 ludzie. Drifty są naprawdę. Jak się ogarnia, to jest taka przyjemność, po prostu tak gładko wszystko się robi. No nie no. To jest naprawdę taka sztuka, że... O, tu mamy strasznie duży, duży, prosty kawałek. No właśnie, szybko zyskujemy tą prędkość, a tu jeszcze mamy taki niezbyt przyjemny zakręt. Dobra, troszkę muszę zwolnić. Dobra, i tu do kolejnego zakrętu. Tu tak, i teraz tu. Dobra, dobra. Troszkę na nitrze. Pięknie. Jest pięknie. Nie, tylko nie obij, nie obij. Pięknie. A i tutaj już... Dobra. Dobrze. Nie no, to tak szybko zyskuje prędkość, że ja się tu naprawdę boję rozpędzać. Ale jest dobrze. Dobrze, to pięknie, pięknie. Nie, to już chyba mam te punkty, nie? Nie no, troszkę się wyszkoliłem już na tej Toyocie i nawet nieźle mi tu idzie. Może pociągniemy tego drifta już do końca. Dałoby się, wam powiem. Nie, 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 dobrze. Pięknie. Nie no, ja tym dojadę do mety jeszcze. To by było naprawdę król driftów. Mam 0 punktu. Nie, koniec poślizgu. No ale wygrywam. Ale fajnie, fajnie, naprawdę to było dobre. No super. Nie zapisujemy. Nie, fajnie, naprawdę, dobra. Co my tu jeszcze mamy? Ucieczka przed pościgiem. No, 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 no cóż.